Czekaj, zaraz tu będzie policja.
Ja już byłem na policji. Dowiedziałem się ciekawych rzeczy.
Ile chcesz, chłopie, mów. I tak mam złote rozdanie.
Skąd wiedzieli, gdzie mieszkam?
To, to za dupa!
Która?
O! Ty widziałeś gazety? Moje zdjęcia? Podpisane morderca, narkoman. Zabił w święta.
Wzruszyłem się.
Ten gość z prokuratury wszedł mi w papiery. A tam wszystko to ludzie z otoczenia premiera. Ci moi wspólnicy, zatrzymałoby się na mnie, nikt nie szukałby dalej.
Nazwisko.
Wiesz, jacy są Polacy? Polacy. Pol Polacy wybaczą ci wszystko.
Nazwisko!
Wybaczą ci, że waliłeś żonę po rogach, że wciągałeś kokainę z kurwami. Wybaczą ci, że pojechałeś na polowanie i zaja zajebałeś ostatniego, słuchaj, łosia srebrnonosego w Polsce i wrzuciłeś zdjęcie na Instagram z tym zajebanym łosiem. Ale nigdy nie wybaczą ci, że wzbogaciłeś się kosztem normalnego, który skrzywdziłeś człowieka prostego śmiechem nad jego krzywdą, wybuchając. Gromadę błaznów wokół siebie mając na pomieszanie dobrego i złego. Rozumiesz, nie?
Imię!
Dobrze wiesz, jak ma na imię! Kuba, kurwa! To ta suka. Nie miej jej tego za złe. Ta ambitna osoba. Przynajmniej wziąłem ją na wakacje. Twój adres kosztował mi pięćdziesiąt tysięcy. Tyle jej dałem. No. Zostaw! Ty! Zanim zrobisz to jeszcze raz, zastanów się. E, czy, czy ktoś wykupi cię z więzienia drugi raz w ciągu doby? Masz! Masz! Pozwoliłem cię tu wpuścić. Byłem ci to winien. Rób co chcesz. Mi się znudziła. Paulina jest gwiazdą wieczoru. Poczekaj.
Ta kobieta na pasach, ja ją widziałem. Mogłem się zatrzymać. Ale chciałem, chciałem.